Już z rozkazu jaśnie pana zgraja zbójców rozesłana. Już płacz, lament słychać wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Józef, Mario, posłuchajcie, dziecię bierzcie, uciekajcie. Herod chce je dzisiaj zabić, kazał zbójów swych wyprawić.
Jakich zbójów? Dziewko chora, czy nie jesteś czasem chora?
Toż to jak no, o co chodzi? Czy coś dziecku tutaj grozi?
Jak no? Czemuś taka blada? Co się stało? Opowiadaj!
Nie ma czasu na powieści, mam ja straszne dla was wieści. Herod zwąchał się z szatanem, chce być dzisiaj świata panem. I to razem uradzili, by Jezusa dziś zabili. W całej dzisiaj tej krainie morze krwi niewinnej spłynie. Tu sam hetman zaraz będzie. Uciekajcie, byle prędzej.
Nie możemy dziś uciekać. Dziecię słabe, trzeba czekać. Patrzcie, jedzie hetman w dali, już nas tylko Bóg ocali.
Bóg ocali nas na pewno, ale teraz chodźcie ze mną. W środku trzeba dzieci schować. Chłopcy, tutaj drzwi pilnować. No, rozprawa jest już bliska. Wszyscy więc na stanowiska. Skrzydła swoje w zakład kładę, damy hetmanowi radę.
U Heroda ja już służę, lat dwadzieścia, może dłużej. W iluż bitwach zwyciężyłem, ile razy ranny byłem. Nigdy ja się nie poddałem. Za Heroda krew przelałem, zawsze w niego ja wierzyłem. Życie gotów oddać byłem. No a teraz już za dziecko, jadę zabić małe dziecko. Co ja robię, dobry Boże? Po co takiej chwili dożył? Tysiąc dzielnych mych żołnierzy w tej krainie mord już szerzy. Lecz rozkazu ja nie dałem, sam im dał go król. Widziałem. Nigdy ja się nie odważę spełnić to, co rozkaz każe. Zabić dziecko, lecz iść muszę, chociaż ból rozsadza duszę. Hej, pasterze, zejdź mi z drogi.
O pan hetman? Boże drogi.
Co też pana tu sprowadza?
Rozkaz mi wydała władza. Więcej z drogi nie słyszycie, jak nie zapłacicie życiem. Zabić nawet jam gotowy.
Ale hetman dziś nerwowy. Cóż za rozkaz to szalony przygnał cię tu w nasze strony.
Może, Maćku, on zdradziecko? Przybył zamordować dziecko.
Skąd to wiecie? Zdrada, zdrada, muszę walczyć tu narada.
No hetmanku, rączki w górę, chyba że chcesz dostać kulę.
Oto czorta, co to znaczy?
Nic. My name is Maciek. James Maciek.
O tym władcom ja nie wierzę. I to mają być pasterze, a na co dzień tacy święci.
Nie jesteśmy już pastuchy.
Już ochrony my agenci. Krz, słyszysz mnie? Odbiór, załatwione, pole czyste, mamy tego terrorystę. Krz.
Świetnie, chłopcy, dawać tego złego sługę diabelskiego.
Patrz ty, kogo zabić chciałeś, lecz się nieźle wpakowałeś, lecz co teraz z nim zrobimy?
Teraz wolno go puścimy.
Że jak? Słucham?
Ja nie wierzę.
Hej, nie krzyczcie tak, pasterze, bo Jezusa obudzicie i go jeszcze przestraszycie.
Dobrze, cicho już będziemy, ale puścić go nie chcemy.
Dobrze mówią, Mario droga, wszak on chciał tu zabić Boga.
Nie, on nie chciał krzywdy dziecka. Obca jest mu myśl zdradziecka. Znam ja jego serce lepiej. Matką Boga jestem przecież. Klnę na niebo cię, hetmanie. Powiedz szczerze na pytanie. Zabiłbyś Jezusa mego?
Nie wiem, czy mi uwierzycie, lecz przysięgam na me życie, obym się ja nie mógł zbawić, jeśli chciałem go tu zabić.
Po coś więc do nas przyszedł?
Jam ratował jego życie, aby inny go nie zabił. Jam się właśnie sam tu zjawił. Miałem taki rozkaz przecie. Przyjść musiałem, ale dziecię chciałem porwać gdzieś i schować, przed Herodem uratować. Ja mam honor, póki żyję, dziecka nigdy nie zabiję. Jam żołnierzem jest, nie katem.
A więc jesteś nam tu bratem. Puśćcie go, mili panowie. Lecz, hetmanie, myślę sobie, po co wracać ci do dworu? Tam są ludzie bez honoru. Zacznij Jezusowi służyć. Zostań z nami jak najdłużej. Wierną służbą zbawisz siebie, zmażesz grzechy, będziesz w niebie.
Jest, że dla mnie przebaczenie, z dawnych grzechów odkupienie?
Gdy żałujesz, tak się stanie. To jak, idziesz czy zostaniesz?
Więc od dziś chcę służyć Jemu, Bogu w dziecku zrodzonemu.
A więc witaj, bracie drogi, wejdź w nasze niskie progi. Jutro długa droga czeka, więc niech każdy z nas nie zwleka. Tylko idzie odpoczywać, bo zmęczony każdy chyba. Ale jeszcze razem na noc zaśpiewajmy na dobranoc.
Tak więc Jezus ocalony, a nazajutrz w obce strony do Egiptu się udali. Wszyscy zdrowi, wszyscy cali. Egipt gościć będzie Boga, ale szybko minie trwoga i powrócą dni wesela. Wróci Pan do Izraela, bo tu musi ludzi zbawić, zgładzić grzech, swój lud wybawić i tu umrzeć mu potrzeba, by otworzyć nam kraj nieba. Trzeba jeszcze, moi mili, byśmy teraz zobaczyli, co z Herodem, jak króluje, mówią, że się coś źle czuje.
Zanim kocioł zmontowałem, cały siar z zapałem, ale by Heroda dręczyć, warto trochę się pomęczyć. Wziąłem teraz z sobą dzieci, zawsze jakoś czas im zleci. Dzieci, dzieci, chodźcie tutaj, cicho stójcie, pracę taty obserwujcie.
Tato, zimno, ja się studzę.
A ja strasznie się tu nudzę. Nie kręć mi się koło nosa. Macie dzieci papierosa. Usiąść, patrzeć, obserwować, tato będzie tu pracować.
No Herodzie, dość już spania, przyszła pora umierania. Jakie winy, taka kara. Już lichwa przebrała miara.
Rety, co ty? Hej, szatanie, co wyprawiasz, co się stanie?
Cóż, Herodku, jak się rzekło, wina, zbrodnia, kara piekło. W smole, w smole będziesz już królować, po wiek wieków się gotować.
Hej, ja żyję, to za wcześnie.
Przykro mi, umarłeś we śnie. Już na ciebie czeka piekło. Oj, przyjmiemy ci tam ciepło. No Heroda brać dziateczki i do ognia na ćwiarteczki. Będziemy ciąć Herodka w kosteczki i smażyć go na skwareczki. Hi, hi.
Tak to zbrodnia nie popłaca i jaka praca, taka płaca. Człowiek musi popracować, żeby w niebie wylądować. Lecz zostawmy już Heroda, nie jest nam go wcale szkoda. Czas już lecz na zakończenie. Spójrzmy jeszcze, tu na scenie stoi święta już rodzina. Maria czule tuli syna, przy nim inni się zebrali. E, jedni bliżej, inni dalej, pastuszkowie, aniołowie, jagna, hetman, trzej królowie. Oni byli z nim w potrzebie, teraz wszyscy są już w niebie. My do nieba też idziemy, kiedy z nimi tam będziemy, bo za dobre, święte życie Bóg nagrodzi nas obficie. Trzeba o tym nam pamiętać, zwłaszcza teraz, kiedy święta są Bożego Narodzenia. No to koniec, do widzenia.
Szanowni Państwo, Pani Dyrektor, drodzy nauczyciele, pracownicy szkoły, drogie koleżanki i koledzy. W tym przedstawieniu chcieliśmy przypomnieć i unaocznić tajemnicę wcielenia Boga dla zbawienia całej ludzkości. To stało się naprawdę około dwóch tysięcy lat temu. Chcieliśmy o tym dzisiaj zaświadczyć.
Ale ta tajemnica trwa także dzisiaj. Bóg rodzi się i odradza w ludzkim sercu. Objawia się i przychodzi do naszego życia tu i teraz. No i właśnie, z całego serca życzymy wszystkim tutaj zebranym Bożego Narodzenia w codzienności, tak w radościach, jak i trudnościach. Niech w naszych domach gości i króluje Boży pokój i miłość.
Życzymy zdrowych, bardzo niespokojnych, ale wypełnionych radością obcowania z Bogiem świąt Bożego Narodzenia. Niech wszystkich napełnia Boże błogosławieństwo oraz także ufność i nadzieja, jakie mieli Maryja z Józefem.